Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie, jaki piękny widok. I w końcu, i w końcu słoneczko. I od rana dwadzieścia stopni. W końcu. Ale czuć już po prostu takie ciepłe powietrze wchodzące do domu. A tu jest drzewko. No i mówiłam wam, że te drzewka mają numerki, nie? No, także tu drzewko, a tam ładnie las u góry. I zamierzam, może nie dzisiaj, ale jutro się wybrać tam. Tam pójdę na spacerek. A co? No i teraz troszkę mnie ogarnięta. Ogarnięta jak zawsze. Ale słuchajcie, taka pogoda jest cudowna, bo autentycznie ja już mam dość deszczu i dość tej brzydkiej pogody, więc teraz się po prostu mega cieszę, że w końcu słońce, w końcu słońce. I w ogóle cokolwiek możemy robić, bo widzieliście, już mamy basen, mamy wszystko, a nawet nie można się pluskać, dzieci nie mogą się pluskać w tym basenie. No i też nie mogę tutaj pójść na ten miastowy basen, bo przecież byśmy zamarzli. Nawet nie wiem, właśnie. Hmm, dobre pytanie, czy w takie brzydkie dni ten basen jest czynny? Może są ludzie, którzy lubią chodzić w brzydkie dni też na basen. Idziemy. O Jezu, daj ją. Chcę wam pokazać, co tutaj robi moje dziecko, bo wczoraj dostała świetny prezent. Chodź Siska, chodź Siska, ciebie też zaraz pokażemy. Dostała moja córcia świetny prezent, a dzisiaj tutaj pokazuje swoje umiejętności. Patrzcie. No i patrzcie, moja córcia jeździ na rolkach. Ma nowe rolki i sobie tutaj ładnie jeździ. Siu. Także fajnie jej idzie jazda na rolkach. A tutaj patrzcie, kto tutaj jest. Kto tutaj jest? Moja Kicia. Kicia jesteś? Kiciula? Ona wyszła na spacerek, nie? Kicia, ale boi się rolek. Wszystko, co jeździ, to Kicia się boi i ucieka. Kiciuniu, boisz się, tak? Boi się moja Kicia. Już idziemy do domu, tak?
Dzisiaj jesteśmy na kawce i na lodach. Kawunię mam taką dobrą, z mleczkiem oczywiście. No i dostaliśmy, zawsze mówię, że chcę szwarce kafe. Szwarce kafe, czarną kawę i do tego mleczko. I takie mleczko ekstra, bo Pedro to oczywiście bez mleka pije. Masz trochę jeszcze ciasta? Kawę masz, pokaż swój, swój kubeczek. To jest Pedra. Kubeczek. Ale masz jeszcze ciasta troszkę? A mieliśmy truskawkowe ciasto z galaretką. Było bardzo smaczne. No, a jesteśmy w ogóle w naszej, naszej kawiarence, <laughs> która jest bardzo fajna, nie?
Ale widać, jak jest dużo osób. Tutaj dużo ludzi są tutaj. Ale myślałem, może być są wszystko ludzi, które był z kościoła, <laughs> wrócił tutaj. Ale nie, kościół był pusty, bo jest katolika. I może z tą ludzie chodzą do innych kościołów, może z albo wcale nie, nie chodzą.
Albo wcale nie chodzą też. No.
Ale fajnie, jest dużo ludzi, takie fajna pogoda, słońce.
Słońce, bo tutaj naprawdę ostatnio brakuje tego słońca i bez słońca to jest jednak naprawdę okropnie. Także każdy jak tylko zobaczy, już poczuje promienie słoneczne, to od razu wychodzą. No i tutaj właśnie dużo osób teraz przesiaduje na kawuni. Kawkę, ciasto, jakieś inne rzeczy, bo czerpią tego słońca trochę. No ale już w ogóle widać, jak rowery co chwilę przyjeżdżają, bo jadą na wycieczki pewnie. A tutaj jednak miejsce jest bardzo fajne i dużo można zwiedzić i dużo tej natury jest, także, także bardzo dużo tutaj turystów też jest. Zobaczcie, jaki fajny sklep z ciuchami. I tak patrzę, że taka moda nawet włoska, ale ciuchy w ogóle bardzo drogie, sześćdziesiąt dziewięć euro. To ja tam na tym rynku widziałam za dwadzieścia euro. Ale słuchajcie, tutaj jest fajny napis, bo ten sklep jest czynny tylko dwa dni w tygodniu. Zawsze jest w środę od dziesiątej do osiemnastej i w soboty od dziesiątej do szesnastej. Ale, ale muszę wam tu pokazać, bo to po prostu mnie bardzo zdziwiło, bo to jest taka informacja, że, że właśnie tutaj jest napisane, że drodzy tam klienci, nie możemy zawsze być punktualni, ponieważ tam przyjeżdżamy z kąś tam, tu jest napisana miejscowość skąd, i że jeżeli jest korek, to oczywiście nie mogą być punktualnie, w związku z tym, jeżeli jest zamknięte, no to przyjdźcie jeszcze raz. I dziękuję. No także widzicie, no takie informacje i taki to sklepik.
No pierwszy raz się z czymś takim spotkałam. <laughs> Z taką informacją. No i musiałam wam pokazać. Ale ciuchy są takie fajne. Właśnie dla mnie to jest taka, powiedziałabym, moda włoska. I tu jeszcze jest pokazane. A to to już w ogóle dla mnie to jest jak tam.
Takie samo było we Włoszech.
Takie same, no takie same koszule były. Może nie takie, nie może takie same, ale identyczne. Bardzo identyczne. No i widzicie, zawsze są jakieś takie, e, takie rzeczy, które, które powodują we mnie zdziwienie tu w Niemczech. I mianowicie ten sklep na przykład, że właśnie otwarty jest tylko dwa dni w tygodniu. No i oczywiście jeszcze nie zawsze są punktualnie, więc klient <laughs> musi poczekać na, musi poczekać na właśnie tutaj sprzedawcę i, i wtedy jeżeli chce, to może coś kupić, a jeżeli, a jeżeli tego sprzedawcy nie ma, nie chce mu się czekać, to po prostu musi jeszcze raz przybyć. No ale widzicie, ładnie nawet informacja została napisana, że, że tak, taka sytuacja może się zdarzyć, takie zdarzenie może zaistnieć i, no i proszę o wyrozumiałość, także nie zostawiają klienta bez informacji, także klient zawsze dostanie informację o tym, co może zaistnieć. Także to też jest fajne. No ciekawa jestem, co wy o tym myślicie. I w ogóle powiedzcie, podzielcie się też ze mną, czy, czy w Polsce spotkaliście się z takimi sklepami, które właśnie przepraszają za to, że mogą się spóźnić z przyjazdem do takiego sklepu i ten sklep po prostu może nie zostać otwarty, ale jeżeli, ale jeżeli wam zależy na czymś, żeby coś kupić, to wtedy przyjdźcie oczywiście później i sprawdźcie, czy sklepik jest otwarty. No, koniecznie napiszcie mi, czy takie, czy takie informacje też są w sklepach polskich i czy spotkaliście się w ogóle z czymś takim. Bo, no mówię, dla mnie tutaj w Niemczech często jest takie no zdziwienie, że sklepy właśnie tak troszkę dziwnie funkcjonują, te małe sklepy, i one tak jakby są w ogóle na jakichś takich specjalnych warunkach, że niekoniecznie, według mnie one niekoniecznie jakby mają perspektywę do tego, żeby osiągnąć jakieś tam zarobki i dochody, a te sklepy funkcjonują. I małe sklepiki takie typu właśnie ubraniowe w takich małych miejscowościach i one funkcjonują i mają się dobrze, a w sumie nie widać, żeby były otwarte, bo jak się przychodzi, to są zamknięte albo są tylko otwarte parę godzin, tak jak ten sklep tylko dwa dni jest czynny w tygodniu. No, Chociaż z drugiej strony w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach jednak rządzi internet, więc być może sprzedają przez internet ciuchy i może tylko te dwa dni wystarczą, tylko no nie wiem. Piszcie, co wy na ten temat myślicie, jestem ciekawa. My zaraz jedziemy na rowery, także dzisiaj będzie ta, taki, taka fajna niedziela na sportowo. Przebieramy się w sportowe ciuchy, szykujemy nasze rowery i jedziemy, ale zanim wyjedziemy, jeszcze chcę wam pokazać, bo u nas tyle deszczu jest. Ostatnio nawet trochę i słońca było. Dzisiaj, dzisiaj sami widzicie, nie ma, nie ma, o, nie ma słońca, ale, ale, ale to nieważne, że nie ma słońca, bo jest ciepło. I to jest najważniejsze. No i zobaczcie tutaj z tyłu za mną, po prostu ten oleander jest cudowny. Zobaczcie, kwiaty śliczne. Tak ładnie, tak ładnie on zakwitł. Piękne kwiatuchy i naprawdę cieszą oko. I powiem wam, że jak to jest ważne, żeby na tarasie mieć fajne właśnie kwiaty, które lubicie i na które lubicie patrzeć, bo gdy siadacie właśnie na tym tarasie i chcecie sobie odpocząć, to ważne jest, żeby ta atmosfera, właśnie ten wygląd tego tarasu, te dodatki powodowały, żebyście byli odprężeni, żebyście czuli się dobrze. Ja teraz jestem bardzo zadowolona z tych moich kwiatów, bo cały czas szukałam, szukałam jakichś takich krzewów, które, które spełniałyby te moje wymogi i tak nie wiedziałam do końca, co bym chciała mieć, aż pewnego razu poszłam, zostałam zaproszona do koleżanki tutaj w Niemczech i ona na tarasie miała dwa takie piękne oleandry. I ja jeszcze nawet nie wiedziałam, jak te kwiaty się tak naprawdę nazywają. I ona powiedziała, że to są właśnie oleandry, że kupiła sobie przez przypadek w poprzednim roku i później na tym tarasie tak sobie w kąt postawiła. Nawet myślała, że one nie przeżyją zimy, ale przeżyły jej zimę. I właśnie jak ja już je widziałam, to one były już jakby drugie, drugoroczne i miały tak piękne kwiaty na tym jej tarasie z widokiem na, z widokiem, moi drodzy, o, na takie góry, tylko że ona ma bliżej to wszystko. Także to tak cudownie wyglądało. I ja mówię, no nie, muszę takie mieć. I dlatego postanowiłam zakupić oleandry i jestem mega szczęśliwa, że te kwiaty mam.
No i słuchajcie, życzę Wam cudownego dnia. A jeszcze Wam pokażę, dobra, pokażę Wam jeszcze truskaweczki. Chodźcie, zobaczymy, czy coś tam jest, bo nie wiem. Tylko sprawdzę, czy kicia mi tu nie wyjdzie, bo ona lubi wychodzić. Pokażę Wam truskawki. Uhuhu. Sprawdzamy. Sprawdzamy truskawki. Uhuhu, zobaczcie. Toć to truskaweczki już są. To ja oczywiście już je zerwę. Dwie. O, to już moje dzieci będą szczęśliwe. Nie, to ja muszę tu z miską przyjść. Wiecie? Oj, tu już zjedzona. Trzeba patrzeć. No, ale zobaczcie. A w ogóle to chcemy się wybrać na truskawki, bo tutaj są takie plantacje i możecie sobie sami zbierać. No więc my sobie pozbieramy. Ale to są te krzaki, które są już jakieś e, chyba dwa lata tutaj. Ale to są te nowe. No i na razie jeszcze nie widzę, żeby te nowe miały. No ale trochę truskawek mam. No więc życzę Wam cudownej niedzieli. Pewnie jak będziecie już to oglądać, będzie u Was wieczór. Ale tak czy siak, miłego wtedy wieczoru. I za dużo oczywiście nie siedźcie w tym internecie, tylko odpoczywajcie, rozmawiajcie dużo i no i zawsze możecie poczytać coś fajnego albo oglądnąć coś fajnego, jakiś fajny film może. Także, a zresztą spędźcie ten czas jak najlepiej dla Was. I tego Wam życzę. Oczywiście trzymajcie się i przychodźcie do mnie, zaglądajcie, się bardzo cieszę. Piszcie komentarze. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. I jeżeli jesteście nowi, to serdecznie Was witam i subskrybujcie, a na pewno żaden filmik Was nie ominie. Pa, pa i do następnego filmiku.